Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska. Zapraszam Państwa na wywiad gospodarczy, w którym naszym dzisiejszym gościem jest minister edukacji narodowej Dariusz Piontkowski. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie ministrze, minął no, tydzień, ponad tydzień szkoły, gdy dzieci wróciły już do nauki realnej, zamiast tej zdalnej, półrocznej. No właściwie trochę tu, krócej trwała nauka, ale potem jeszcze wakacje, więc nie widziały się dosyć długo. To ile procent szkół pracuje jednak mimo wszystko zdalnie? No i czy można powiedzieć, że te zakażenia w jakiś sposób przenoszą się w szkole, czy jednak poza nią?
Rzeczywiście przytłaczająca większość szkół, niemal wszystkie szkoły wróciły do nauczania stacjonarnego na prawie czterdzieści osiem i pół tysiąca różnego rodzaju placówek edukacyjnych, jedynie w kilkudziesięciu. To jest ułamek procenta i to malutki ułamek procenta. Inspekcja sanitarna zdecydowała, że jest potrzeba przechodzenia bądź na model mieszany, czyli część uczniów trafia jednak na nauczanie zdalne. Najczęściej okazywało się to wynikiem zarażenia gdzieś poza szkołą, poza placówką edukacyjną. Nauczyciel, pracownik bądź uczeń mieli kontakt z osobą zakażoną i było podejrzenie, że ta osoba także może być zakażona. Stąd trafiały one na kwarantannę i tam, gdzie nie było wcześniej kontaktu z innymi uczniami, to tylko te pojedyncze osoby trafiały na zwolnienie bądź na nauczanie zdalne, a tam, gdzie już był kontakt z klasą, to cała klasa bądź czasami kilka klas, a w niektórych wypadkach całe szkoły. Na szczęście są to naprawdę pojedyncze wypadki w poszczególnych województwach. Mamy nadzieję, że to będzie podobnie układało się w kolejnych tygodniach i miesiącach. I jeszcze raz podkreślę, że to kształcenie mieszane bądź kształcenie na odległość dla całej placówki dotyczy tylko jakiegoś okresu czasu, mniej więcej tyle, ile trwa kwarantanna i po niej uczniowie, nauczyciele powinni wróci-, wrócić do stacjonarnych zajęć.
No to panie ministrze, powiedzmy o tych schematach działania, ponieważ państwo przygotowali oczywiście takie schematy działania dla szkół. Jakbym miała tak powiedzieć najkrócej, żeby już całości nie omawiać, pewnie wszyscy już o nich słyszeli, to jakby na początek chodzi o to, że żeby wprowadzić w ogóle jakąś inną edukację niż tą bezpośrednią, to jest ona, może mieć charakter hybrydowy, a potem dopiero zdalny, tak naprawdę mówiąc po kolei. No i tutaj jest zgoda organu prowadzącego i pozytywna opinia powiatowego inspektora sanitarnego. No i właśnie, tutaj chciałam się odwołać do związków nauczycielskich, które twierdzą, czy też postulują, żeby ta decyzja należała wyłącznie do dyrektorów szkół. Co pan na to?
To znowu są sprzeczne postulaty, bo z jednej strony część tych związków mówi, związków zawodowych mówi o tym, że dyrektor szkoły został pozostawiony sam sobie, a z drugiej strony żąda, aby decyzja kluczowa, czyli przechodzenia na inny system nauczania, była podejmowana przez samego dyrektora. A przecież dyrektor szkoły nie jest epidemiologiem, nie jest fachowo przygotowany do tego, aby oceniać stan zagrożenia epidemicznego. I to dlatego włączyliśmy inspekcję sanitarną, bo to jest tak naprawdę najbardziej właściwa służba, która tego typu sprawami się zajmuje. I mieliśmy już przykłady, kiedy dyrektor szkoły, trochę spanikowany nową dla niego sytuacją, próbował zamykać całą szkołę, chociaż realne zagrożenie dotyczyło pojedynczych osób bądź na przykład jednej klasy. I to pokazało, że po pierwsze szybki kontakt dyrektora z inspekcją sanitarną, bo dyrektorzy otrzymali dodatkowe numery telefonu, dzięki którym mogą kontaktować się z powiatowym inspektorem sanitarnym i liczyć na szybką decyzję. Inspekcja sanitarna, gdy tylko podejmie informację o tym, że jest osoba podejrzewana o zakażenie, wszczyna tak zwane dochodzenie epidemiczne i selekcjonuje te osoby, które mogły mieć bliski kontakt, czyli co najmniej przez piętnaście minut, twarzą w twarz, z odległości poniżej metra i wówczas podejmuje dalsze działania i dalsze decyzje. Dyrektor więc naszym zdaniem nie powinien być pozostawiony także i w tej sprawie sam sobie i stąd nie widzimy powodu, aby zmieniać decyzję mówiącą o tym, że to jednak inspekcja sanitarna wydaje tu ostateczną opinię na temat tego, czy szkoła powinna przechodzić na inny model nauczania, czy nie. Uważamy, że tu dyrektor musi mieć pomoc ze strony służb państwowych.
To jeszcze zapytam o taki element ostatnich dni, dosłownie pewną nowość, bo tutaj już właśnie dyrektor czy sami nauczyciele, wydaje się, że chyba raczej dyrektor z tego, z tego co słyszałam, może decydować o tym, że lekcja ma trwać na przykład trzydzieści minut albo być wydłużona do sześćdziesięciu minut. Jaki zresztą to ma cel, bo to jest tak albo skrócenie, albo wydłużenie. Czym to ma być podyktowane?
Mówimy o tym, że w okresie kształcenia na odległość wtedy dyrektor szkoły, kierując się między innymi doświadczeniami tych kilku miesięcy od marca do czerwca, może podjąć decyzję o skróceniu zajęć. To wynika choćby z tego, że no jednak lekcja online przed ekranem monitora nie powinna chyba trwać tak długo jak lekcja normalna, kiedy nauczyciel rozmawia i jest w bezpośrednim kontakcie z uczniem. Nasze doświadczenia pokazały, że ta lekcja powinna trwać około trzydziestu minut. Zbyt długie przebywanie uczniów, nauczycieli przed ekranem komputera nie jest także dobre dla zdrowia i stąd między innymi takie zalecenie.
To w takim razie dlaczego sześćdziesiąt minut? Skąd się to bierze?
Mogą zdarzać się zajęcia, które nie wymagają aż tak mocnego zaangażowania ucznia i nauczyciela i wtedy w indywidualnych wypadkach dyrektor może także i tę metodę przyjąć.
Jasne. A czy jakoś specjalnie będziecie się Państwo albo już na przykład przyglądacie się tym strefom czerwonym i żółtym? No bo skoro automatycznego przejścia, w przypadku przejścia do tej strefy oczywiście, nie będzie zamknięcia szkół czy też przejścia i na nauczanie hybrydowe, to czy jakoś specjalnie będą one, te, te, te obszary i te szkoły w tych obszarach kontrolowane?
Daliśmy tu dyrektorom dodatkowe uprawnienia, aby na przykład mierzyli temperaturę uczniom i nauczycielom i pracownikom szkoły, czy ewentualnie wprowadzili ten zakaz noszenia, nakaz, przepraszam, noszenia zasłony nosa i ust w pozostałym, w pozostałych strefach, czyli tej strefach zielonych, gdzie zagrożenie epidemiczne jest niewielkie, takiego nakazu nie ma. Ponadto inspektor sanitarny ocenia zawsze, czy samo pojawienie się koloru żółtego czy czerwonego, także z punktu widzenia bezpieczeństwa dzieci, nauczycieli i pracowników placówki edukacyjnej jest zwiększone. Tak jak mówiłem, może się okazać, że ten kolor żółty czy czerwony pojawia się dlatego, że pojawiła się pewna liczba zachorowań w jakimś zamkniętym zakładzie pracy, ośrodku pobytu osób starszych i liczby wskazują na to, że jest większa liczba zachorowań, ale jednocześnie zagrożenie realne dla pozostałej części powiatu jest niewielkie. Wówczas na pewno nie będzie inspektor sanitarny zalecał przechodzenia na system kształcenia na odległość czy kształcenia mieszanego. No i poza, poza tym sanepid będzie reagował na ewentualne pojawienie się zachorowań bądź podejrzenia zachorowania w danej placówce edukacyjnej, nawet jeżeli nie będzie tego koloru żółtego lub czerwonego w danym powiecie. I te dwa elementy zawsze inspektor sanitarny będzie brał pod uwagę. Chodziło tutaj o wyeliminowanie tego subiektywnego wrażenia pojawienia się takiego lub innego koloru w danym powiecie. Dyrektor przecież nie byłby w stanie realnie ocenić, czy pojawienie się koloru żółtego oznacza jednocześnie zagrożenie dla jego placówki oświatowej i stąd pozostawienie działań inspekcji sanitarnej wydaje się jak najbardziej na miejscu.
A powinni być nauczyciele systematycznie badani, może w tych strefach albo w ogóle, no bo taki jest znowu postulat związkowy, systematycznie badani na COVID, mam na myśli tutaj testy, no i jeszcze postulują bezpłatne szczepienia na grypę. Co pan na to?
Pojawiały się wcześniej postulaty, aby każdy nauczyciel w każdej strefie i w każdej placówce edukacyjnej był poddany bezpłatnym testom, no ale tu jest decydujące zdanie ministra zdrowia i inspekcji sanitarnej. One twierdzą po pierwsze, że szkoły nie są jakimś ważnym ogniskiem przenoszenia zakażeń. To pokazują także doświadczenia innych państw, choćby tych, w których nie przerwano stacjonarnego nauczania. Mam tu na myśli głównie Szwecję oraz Islandię, gdzie nie było przypadków masowych zachorowań w szkołach, przedszkolach, placówkach edukacyjnych. W związku z tym Ministerstwo Zdrowia wyraźnie mówi, że nie widzi powodu, aby akurat ta grupa zawodowa była poddawana bezpłatnemu testowaniu i powszechnemu. Tym bardziej, że ten test no, będzie ważny, że tak powiem, przez kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, bo przecież za chwilę wychodząc z pracy spotykamy się na ulicy, w sklepie, w środkach komunikacji publicznej z wieloma innymi osobami i nie wiemy, czy po kilkunastu godzinach nie ma ewentualnego zakażenia i wówczas mielibyśmy codziennie takie testy robić. No, wydaje się to nieracjonalne. W żadnym państwie na świecie nie ma masowego testowania wszystkich i także nasze Ministerstwo Zdrowia nie zaleca takiego masowego testowania nauczycieli i uczniów.
No to jest jeszcze jedno zachowanie, tak bym powiedziała, nauczycieli. Polega ono na tym, że często, szczególnie w mniejszych ośrodkach, no, między wsiami poszczególnymi nauczyciele podróżują, podróżują po różnych szkołach. No i właśnie, czy a może tak jak w domach pomocy społecznej należałoby im, w domach opieki należałoby to ograniczyć, jeżeli to by stwarzało jakiekolwiek niebezpieczeństwo. Tam, mówiąc prawdę, zakazać, tak? Jak pan to widzi?
No, ale pani tu porównała szkołę z domem opieki społecznej.
Jasne, jasne.
Wyraźnie przed chwilą mówiliśmy, że w opinii Ministerstwa Zdrowia i Inspekcji Sanitarnej szkoły, placówki edukacyjne takimi miejscami ogniskującymi zakażenie i groźne z punktu widzenia epidemii nie są. W związku z tym na razie przynajmniej nie widać powodu, aby tego typu zakaz wprowadzać, bo przecież nauczyciel jak wychodzi ze szkoły, to idzie i do sklepu, kontaktuje się z innymi członkami rodziny, to musielibyśmy mu w ogóle zakazać kontaktów z innymi ludźmi, a chyba ani nauczyciele, ani nikt rozsądny tego by chyba nie chciał.
No właśnie. No tak, to też jest prawda. To jeszcze, panie ministrze, takie mam pytanie, bo toczą się dyskusje przy tej okazji oczywiście o innych rozwiązaniach dotyczących nauczycieli. No i w tym roku mamy parę takich nowych rozwiązań, chociażby podwyżki dla, nauczy- dla nauczycieli sześć procent. Pan mówił już nie raz, że na tyle pozwala budżet. No ale związki zawodowe oczywiście nie, nie ustają, no nie wszystkie, bo tutaj nie było porozumienia, ale na przykład Z N P, które postuluje dziesięć procent podwyżki, to po pierwsze nadal tak jak postulowało, no i tak nie do końca im się tam podoba ten podział na stawki minimalne. Bardzo proszę się do tego ustosunkować.
Praktycznie wszystkie związki zawodowe w każdej branży chcą, aby pracownicy zarabiali jak najlepiej.
No jasne.
Ja też oczywiście chciałbym, aby nauczyciele zarabiali jak najlepiej. Sam jestem nauczycielem z ponad dwudziestoletnim stażem i uważam, że nauczyciel powinien godnie zarabiać. Natomiast też trzeba brać pod uwagę możliwości finansowe państwa i trzeba powtórzyć to, o czym mówiliśmy już kilkakrotnie, że te podwyżki były zapowiadane już dużo wcześniej. To jest spełnienie zapowiedzi jeszcze z poprzedniego roku i to jest kolejna fala podwyżek, która trafiła do tej grupy zawodowej. Łącznie w ciągu ostatnich ponad dwóch lat trafiło dwadzieścia osiem procent środków więcej do kieszeni nauczycieli. To jest jedna z najlicznych grup zawodowych, która mimo tego, że mamy kłopoty gospodarcze wynikające z pandemii, jednak taki wzrost wynagrodzeń otrzymała. Wiele osób przecież miało wręcz wstrzymane podwyżki, a niektórzy pracownicy wręcz mieli obniżone wynagrodzenie i musimy brać pod uwagę także ogólną sytuację ekonomiczną. Nie da się zupełnie od tego abstrahować. Stąd biorąc pod uwagę możliwości państwa, ja cieszę się, że udało przekonać się pana premiera i ministra finansów, że podtrzymali zapowiedź z poprzedniego roku, że nauczyciele otrzymają zwiększone wynagrodzenie i to nauczyciele spokojnie mogą traktować jako sukces.
Kolejna nowość, zmiana terminu ósmoklasisty. Z czego to wynika? Chodzi o wydłużenie nauki, no bo maj, kwiecień to jest taka różnica. Z czego to wynika?
Tak, to dobrze pani to zdiagnozowała. To był postulat bardzo wielu dyrektorów szkół podstawowych, którzy mówili o tym, że przy kwietniowym terminie egzaminu ósmoklasisty potem ci uczniowie mieli mniejszą motywację do takiego starannego uczestniczenia w zajęciach szkolnych do końca roku szkolnego. Oni już wielokrotnie postulowali, aby przesunąć ten termin bliżej egzaminu maturalnego, a nawet jeszcze później. I po doświadczeniach z epidemią, kiedy musieliśmy przesunąć terminy zarówno egzaminu ósmoklasisty, jak i maturalnego, państwo pamiętają być może państwo, że przesunęliśmy te egzaminy na czerwiec. Okazało się, że jest to możliwe do zrealizowania. Stąd w tym kolejnym roku szkolnym postanowiliśmy przenieść egzamin ósmoklasisty na końcówkę maja i jest to spełnienie tych postulatów dyrektorów i wyciągnięcie doświadczeń z dotychczasowej praktyki.
To jeszcze mam jedno pytanie, bo znowu jeszcze jedna nowość to podejmowanie na lekcjach wychowawczych takich tematów jak zdrowie, ochrona klimatu, środowiska, ekonomia, prawo. Na pewno bardzo potrzebne i na pewno przyszłościowe. Panie ministrze, tylko pytanie, czy nie za mało tego, czy to nie powinny być wręcz może nawet jakieś całe przedmioty, nie wiem, może można połączyć te elementy. Ja na przykład jako prawnik widziałem element ekonomii i prawa, który można by było połączyć. Na pewno jest w życiu niezwykle potrzebny. Pytanie oczywiście, na jakim poziomie edukacji, może w szkole średniej, ale czy nie powinno być tego więcej?
To jest jakby pytanie podstawowe o to, jak dużo wiedzy próbujemy przekazać uczniom. Z jednej strony mamy dosyć częste głosy o tym, że za dużo uczniów próbujemy nauczyć w szkole, że podstawy programowe są przeładowane, że uczniowie ciągle muszą tylko uczyć się, uczyć, uczyć i nie mają czasu na zupełnie nic innego. A z drugiej takie postulaty, jak pani przed chwilą powiedziała, to znaczy, żeby wprowadzać dodatkowo kolejne przedmioty i kolejne zajęcia z różnych dziedzin wiedzy. My po pierwsze wskazujemy, że ogromna część tej tematyki postulowanej między innymi przez panią, ale także przez na przykład zwolenników rozmów o klimacie czy o zdrowym trybie życia już funkcjonują w tych podstawach programowych w różnych przedmiotach i na różnych lekcjach. Ale chcąc wyjść naprzeciwko tym postulatom i nie chcąc dodatkowo obciążać uczniów dodatkowymi przedmiotami, uznaliśmy, że warto, aby wychowawcy, którzy mają do dyspozycji jedną godzinę w tygodniu na spotkanie z klasą, od czasu do czasu porozmawiali z nimi także na te tematy, które być może poruszane są na innych przedmiotach, ale nie w takim zakresie, jakby uczniowie sobie tego życzyli. I reagując na takie postulaty, wprowadziliśmy sugestię, aby nauczyciele, przygotowując kolejne godziny wychowawcze, między innymi te tematy poruszyli. Mogą przecież wywołać dyskusję w klasie, poprosić uczniów o przygotowanie referatu. Część z nich szczególnie interesuje się poszczególnymi zagadnieniami. Mogą zaprosić na przykład pielęgniarkę czy lekarza, aby zechcieli opowiedzieć o zdrowym trybie życia, o zdrowym odżywianiu i będzie to częściowe przynajmniej spełnienie tych postulatów, a jednocześnie nie będzie dodatkowo obciążało uczniów.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był minister Edukacji Narodowej Dariusz Piontkowski. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję.
Dziękuję.
Anna Grabowska. Do zobaczenia. Dziękuję.